To na pewno byś ci się wyświetliła, że zanim byś weszedł, to z trzydzieści sekund, no nie? To pewnie nie miałeś. No nie ma, nie ma brań już, kurde. Trafiło się na jakiś tam czas, co żerowały te amury i tyle. O kurde. Kurde. Ale jaja. Chwila, moment. Patrzysz, kurde. No i to chyba będzie fajna ryba. Nie da się przyciągnąć nawet. Czyżby, czyżby zaczepi siedziała? No nie żartuj sobie nawet. Kurde, chyba zaczepię. Jeszcze ją mamy. Nie, no idzie. Ale może być fajna ryba, bo się nie chce przyciągnąć. Dziwnie, dziwnie, dziwnie się zachowuje. Oby tylko nie spadła. Oby tylko nie spadła. Tak przy dnie siedzi jakby. No, o, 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 teraz dopiero idzie. A nie wiem, czy to nie na karpia bardziej jest widoczne. Dobra, już idzie. I na tą kulkę. I na tą kulkę. Doczekałem się, a już podbierak wysechł. To nie będzie amur, na pewno amur to nie jest. Bardziej na karpia. Bardziej mi to wygląda na karpiowy, albo się coś podczepiło, no nie wiem. Dziwnie, dziwnie to idzie. No chyba, że amur, no nie wiem.
Kurde, a tu czekasz, czekasz, nic się nie dzieje. Mówisz sobie, kurde, to już koniec z tymi rybami. Przynajmniej, żebym ją zobaczył. Kurde, i pod brzegiem jestem, może być amur. Nie. Karp. Karp, karp, karp. Pierwszy karp dzisiaj. Tylko ja, ja tego karpia to już miałem. To są te, ten ciemny karp. O. Dobra. Wędkę tu kładziemy. Tak zrobimy. Ja go już miałem. Powiedz mi, jak ty się tutaj zapiąłeś, kolego? Czekaj, czekaj, ja cię wypuszczę. Ja cię wypuszczę, nie bój się. Nie bój się. Może mi nie spadnie tutaj. O. Taki z dwa i pół kilo. Dobra, wypuszczamy rybę. No i gitara. No i gitara.